Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy kontynuować nasz ekwipunek i zajmiemy się używaniem przedmiotów. Jak do tej pory dodaliśmy sobie takie proste używanie przedmiotów, które powiedzmy po użyciu dodaje nam zdrowie, jakieś miksturki i tego typu sprawy. Dzisiaj natomiast chciałbym dodać coś takiego, że po użyciu konkretnych przedmiotów będą one umieszczane jakby w dłoni naszego bohatera. Na przykład jakieś siekiery, patyki i tak dalej, które będziemy mogli później wykorzystać jako broń. Zapraszam do oglądania. Pierwsze co zrobimy, będziemy musieli sobie wyedytować nasz skrypt przedmiot. Jak pamiętacie, tutaj stworzyliśmy sobie nową klasę typu przedmiot, która zawiera informacje na temat naszego przedmiotu, na przykład ID, nazwę i tak dalej. Teraz będziemy musieli dodać kolejną zmienną, jakby kolejną wartość, którą będzie przechowywać nasza klasa. I będzie to przedmiot, który będziemy mieli trzymać w ręce po użyciu danego przedmiotu z ekwipunku. Tak jak tutaj pobieraliśmy ikonę przedmiotu, w ten sam sposób będziemy pobierać model naszego przedmiotu, który będziemy chcieli wstawić do dłoni naszego bohatera. A więc ja sobie to skopiuję i teraz zmienię to po prostu na może prefab przedmiotu, ponieważ będzie to prefab. Stworzę sobie nową zmienną typu GameObject. Tutaj. I nie będzie to już tekstura 2D, a GameObject. I z folderu prefaby będę to pobierał. I tutaj ważne, ażeby przedmiot miał taką samą nazwę jak przedmiot, jak nadaliśmy ją tutaj w naszym skrypcie. Chodzi o to, że ten model będzie pobierany po nazwie przedmiotu, którą będzie nam wyświetlana w ekwipunku. A więc tak, w bazie danych mamy tutaj zapisane nazwy. Chodzi konkretnie o te nazwy. One muszą być identyczne jak nazwa prefaba, z którego będziemy pobierać nasz model. A więc tak, ja zrobię to na przykładzie patyka. Mamy patyk. A więc przejdźmy sobie do folderu Resources. Musi to być konkretnie ten folder, jeżeli pamiętacie, tak samo jak ikony. Prefab. Sprawdzę jeszcze, czy na pewno nazwałem ten folder prefaby, czy tak, przy prefab, prefaby. I teraz tak, patyk. Zrobiłem sobie tu nowy prefab, który się nazywa patyk. Sprawdzę jeszcze, czy na pewno z małej litery, z dużej ma być, także to trzeba poprawić. W innym wypadku po prostu wyrzuciłoby nam błąd w konsoli, a tego nie chcemy.
A więc tak. Skoro mamy już tutaj nasz prefab, nasz skrypt będzie mógł pobrać model z tego prefaba razem z całą zawartością jakby tego prefaba, czyli colliderem oraz tym skryptem, którego akurat nie chcemy, więc z tego prefabu go usuwamy. Ponieważ my tego przedmiotu nie będziemy chcieli kolejny raz podnosić, skoro my już go mamy w dłoni. Więc należy ten skrypt usunąć. Teraz musimy wprowadzić jeszcze jedną modyfikację do naszego przedmiotu. Stworzyć sobie tutaj zmienną typu bool, i która będzie nam określała, czy dany obiekt możemy użyć na przykład jak miksturę, czy mamy ten przedmiot używać właśnie jako broń, powiedzmy, czy cokolwiek innego. Jakby to tutaj nazwać dokładnie, żeby było wiadomo, o co chodzi. Czy to broń, o, w ten sposób to nazwę. Wy sobie to nazwiecie, jak chcecie. I teraz tak. Tutaj musimy sobie stworzyć przy tworzeniu naszego przedmiotu zmienną typu bool, czy to broń. Tutaj jest ważne, żebyście nie nazwali tego identycznie z tym. Dlatego ja tutaj dałem duże C. I teraz czy to broń równa się czy to broń z dużych. Ok. Nie ma żadnych błędów. A jednak coś tu jest nie tak. Ach, w bazie danych, no tak. A teraz musimy w bazie danych wyedytować, dodać kolejną wartość. Dajemy opis, opis po kolei i na końcu mamy bool, czy to broń. Nasz przedmiot 0 będzie miał to ustawione na false, ponieważ to jest tylko 0. Nasz patyk będzie bronią, czyli ustawimy to na true. Gładki kamień także może być bronią, także ustawimy to na true. No a mikstura lecząca, no nie będziemy jej chcieli wkładać sobie do dłoni, tylko jak ją chcemy użyć, no to ona ma nas uleczyć, a więc tu będzie na false. Teraz te błędy powinny zniknąć, zgadza się. W ten oto sposób przygotowaliśmy naszą bazę danych oraz skrypt przedmiot na używanie przedmiotów. Kolejną częścią będzie edycja naszego skryptu ekwipunek. A więc tak, jak pamiętacie, tutaj przygotowaliśmy sobie konkretne linijki odpowiedzialne za używanie przedmiotów. I tu chodziło konkretnie o nasze miksturki. Ale my teraz chcemy dodać używanie przedmiotów innych niż mikstury. A więc jak tego dokonać?
A więc wyedytujemy sobie tutaj tą linijkę, ale najpierw jeszcze wyedytujemy sobie naszą funkcję void. I damy tutaj zmienną typu bool, która będzie także sprawdzała, czy jest to broń. Tutaj będziemy musieli teraz to, czy jest to broń, sprawdzić z naszą bazą danych, czy dany przedmiot jest uznany jako broń. Jak tego zrobić? Robimy to w ten sposób, czyli lista posiadanych przedmiotów i, czyli odwołujemy się do pozycji, w której aktualnie mamy kursor, kropka, czy to broń, i w ten sposób ta zmienna tutaj zostanie ustawiona zgodnie z tym, czy na danej pozycji w naszym ekwipunku nasz przedmiot ma ustawioną tą zmienną czy to broń na false czy true, co sobie ustawialiśmy tutaj w naszej bazie danych. A więc będzie się to wszystko odbywało automatycznie. Teraz dodamy sobie warunek. Jeżeli czy to broń będzie ustawione na true, no to my będziemy chcieli tą broń naszą umieścić w ręce bohatera. Do pokazania naszego przedmiotu użyjemy funkcji instantiate, czyli zrobimy to w ten sposób: GameObject, obiekt równa się instantiate, czyli jakby wytwórz nasz obiekt i w nawiasie będziemy określać, co chcemy wytworzyć. Czyli my chcemy wytworzyć coś takiego. Lista posiadanych przedmiotów. W ten sposób tego nie zrobimy. Z tego względu, że nasza funkcja nie znajduje się tutaj, w naszej pętli. A więc nie możemy się odwołać do pozycji naszego ekwipunku. Czyli tak, odwołamy się po prostu do numer slotu, kropka, prefab przedmiotu. Czyli będziemy podstawiać ten prefab przedmiotu, który sobie mamy tutaj w tym naszym folderze prefaby. Pobieramy go za pomocą naszej listy przedmiotów, która będzie pobierała numer slotu, w który aktualnie kliknęliśmy. W tej funkcji jest to wszystko zapisane.
A więc tak, teraz będziemy musieli określić, gdzie my chcemy, na jakiej pozycji właściwie ten przedmiot zespawnować i do jakiego komponentu chcemy go przypisać. Ponieważ my chcemy go przypisać do naszego FPS kontrolera, żeby ten przedmiot podążał razem z nami, a nie sobie gdzieś się tam zespawnował i spadł powiedzmy na ziemię. Musimy sobie zrobić nowy game object. Znaczy nie musimy, ale tak będzie wygodniej o wiele. Będzie on pusty i nazwę go sobie ręka. Jeżeli macie jakiś obiekt stworzony ręki albo ogólnie całej postaci, no to dobrze będzie, jeżeli właśnie ten obiekt, ręka będzie właśnie tą waszą ręką, pozycją, w której wasza ręka się znajduje. Chodzi o to, że jeżeli ja teraz, oczywiście wyzerowana pozycja, przypiszę naszego patyka, to ten patyk będzie się spawnował w tej ręce. A więc ja muszę sobie ustawić tą pozycję ręki w taki sposób, żeby ten patyk nasz był jakby widoczny z pozycji kamery. Ustawię sobie także rotację. Zobaczmy, jak to wygląda. O, i powiedzmy w tym miejscu mamy prawą rękę naszego bohatera i w tym miejscu będzie się spawnował nasz patyk. A więc ustaliłem sobie właśnie tutaj w tej chwili pozycję i rotację naszej ręki. Tego patyka mogę w danym momencie usunąć. Ważne jest, abyście właśnie ustawiali pozycję ręki, a nie patyka. Patyk powinien mieć 0 wszędzie, w rotacji, także i w pozycji. No inaczej będą się działy dziwne rzeczy i ten patyk nie będzie wam się spawnował w odpowiednim miejscu. O tym trzeba pamiętać. A więc mamy tą rękę i teraz musimy sobie stworzyć zmienną w naszym skrypcie ekwipunek. Będzie to zmienna publiczna, transform, pozycja ręki. Od razu sobie przypiszemy do naszego ekwipunku tą pozycję. Pozycja ręki. Z jakiegoś powodu coś tu się stało. Aha, jakiś błąd popełniłem. 112, 17, 112.
Ach, no tak. Nie skończyłem przecież tutaj naszego podstawiania przedmiotu, więc musimy najpierw go skończyć. Po przecinku będziemy ustalać pozycję. Będzie to tak. Pozycja ręki kropka position i pozycja ręki kropka rotation. A więc nasz obiekt podstawi się konkretnie do pozycji ręki i do rotacji tej ręki się ułoży nam ładnie. Zamykamy nawias i S GameObject. OK. I teraz sobie przypiszę tą pozycję ręki, tą rękę tutaj. I zobaczmy, co z tego na chwilę obecną wyniknie. Aha, to jest od prefab brush, także to mnie nie interesuje. Coś tu się stało. Podnoszenie przedmiotów 40. ID przedmiotu równa się... Ach tak, bo ja usunąłem ten skrypt. Patyk miał bodajże ID 1, zaraz sprawdzę. Tak. No i po prostu nie mogłem się odwołać do ID, a chciałem to zrobić. Nie wiem, jak usunąłem właściwie ten skrypt przez przypadek zupełnie. A więc tak. Mamy sobie nasz patyk i chcemy go użyć. No, nic się... O, jak widzicie, ten patyk nam się podstawił. Natomiast on się po prostu zespawnował w miejscu, w którym staliśmy i nie podąża jeszcze za nami. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że musimy teraz nasz patyk jakby przypisać jako dziecko do naszego FPS kontrolera, bądź też do naszej ręki. No to już zależy od tego, jak chcecie. Sprawdzę, czy mam tutaj już nasz FPS controller. Nie mam. A więc ja sobie stworzę FPS controllera i będę go zapisywał jako dziecko do naszego FPS controllera.
Możemy sobie też zmienić ewentualnie nazwę naszego obiektu po podstawieniu, czyli obiekt. Tak, tutaj mamy problem mały miałem z błędną pisownią, równa się lista posiadanych przedmiotów, numer slotu, kropka, nazwa. Ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, to nasz patyk będzie jakby klonem, będzie miał w nazwie napis clone i to może przeszkadzać tam niektórym. Ja akurat mi to nie przeszkadza, ale pokazuję Wam, jak się po prostu tego pozbyć. Żeby ustawić nasz patyk jako dziecko naszego FPS kontrolera, robimy to w ten sposób. Obiekt .transform.parent, czyli przypisujemy jakby rodzica temu obiektowi, równa się fpsc .transform bodajże. Zapiszemy sobie nasz skrypt i zobaczymy, co się ciekawego tutaj stanie. Jak widzimy, coś wywaliło. A no tak, już wiem, o co chodzi. Nie przypisałem FPSC kontrolera jako nasz obiekt po prostu, do którego mamy przypisać potem nasz patyk. Stąd cały błąd. A więc tak, użyjemy patyka i jak widzimy, w tej chwili nasz patyk podąża ładnie za nami. Mamy go jak gdyby w ręce naszego bohatera. Oczywiście ten sam sposób będzie działał także z innymi obiektami, o ile tutaj w bazie danych ustalimy tą wartość na true. Czyli po prostu czy to broń ustalimy na true, wtedy będziemy mogli go zamiast używać i usuwać z ekwipunku jak miksturki, wsadzić go sobie do ręki. Na przykładzie patyka pokazałem, ale teraz jeżeli byśmy chcieli na przykład podnieść kamień, to jest mikstura. Te cuby bodajże były za kamienie, robiły tutaj. To nam się nie przyda już. Tak. Cuby miały jako kamień. To byśmy musieli na przykład, żeby taki kamień podnieść tutaj w resources, w prefabach, byśmy takiego cuba musieli tutaj dodać. Zmienić jego nazwę na kamień. Dokładnie taką samą, jaką mamy zapisaną tutaj w naszej bazie danych. I teraz jeżeli taki kamień podniesiemy, i użyjemy tego kamienia, no to nasz prefab kamień podstawi się nam do naszej ręki. I tak samo możecie zrobić z każdym innym przedmiotem. Wystarczy, że tutaj te prefaby pododajecie i tu w bazie danych ustawicie na true. No dobra, ale w tym momencie jeszcze nie wszystko działa tak, jak powinno. Chodzi o to, że na daną chwilę możemy trzymać jakby dwa przedmioty w ręce i one się na siebie nakładają, co jest dosyć dziwne. Żeby temu zapobiec, będziemy musieli sobie dodać kolejną zmienną, jakąś typu bool najlepiej, która będzie przechowywała informację o tym, czy mamy już w ręce jakiś przedmiot. Nazwę ją po prostu, czy trzymamy przedmiot. Gdzie to tutaj było? Użyj przedmiot. O, tutaj. I czy trzymamy przedmiot, musi być równe false. Tylko wtedy chcemy do naszej ręki włożyć inny przedmiot. No tak, ale jeżeli już trzymamy jakiś przedmiot i będziemy chcieli trzymać teraz inny, no to nie będziemy mogli. Więc w jakiś sposób musimy zrobić tak, że jeżeli już trzymamy jakiś dany przedmiot, to ten stary przedmiot ma z tej ręki zniknąć, a podstawić się nowy. Możemy to zrobić w ten sposób. Dodamy sobie kolejną zmienną typu GameObject i to będzie zmienna trzymany przedmiot. Ustawię ją tymczasowo na zmienną publiczną, wy nie musicie tego robić. I teraz tak. Trzymany przedmiot równa się obiekt. Dodamy sobie kolejny warunek. Właściwie skopiujemy ten i zmienimy tylko, czy trzymamy przedmiot na true. A więc jeżeli już mamy jakiś przedmiot w ręce to i chcemy użyć inny, to pierwsze co, to musimy trzymany obiekt, trzymany przedmiot ustawić na null. A następnie po prostu podstawić nowy przedmiot. To chyba powinno załatwić sprawę. Zaraz się przekonamy. Może coś jeszcze przeoczyłem.
A więc tak, używamy kamienia i używamy patyka. No i niestety ten przedmiot nie zniknął i już wiem też dlaczego. Ponieważ ja po prostu wyzerowałem samą zmienną, co kompletnie nic nie dało. Trzymany przedmiot kropka game object i my musimy zrobić to w ten sposób. My musimy zniszczyć ten obiekt. My nie mamy wyzerować zmiennej, tylko zniszczyć cały obiekt, usunąć go ze sceny. Teraz powinno zadziałać. Oj, dalej coś jest nie tak. Trzymany przedmiot jest patyk. No i ten patyk powinien się bez problemu usunąć. A no tak. Ustawiłem sobie zmienną, czy trzymamy przedmiot, natomiast nigdzie jej nie zastosowałem. To jest największy błąd. A więc po pierwszym użyciu naszej broni musimy jeszcze ustawić zmienną, czy trzymamy przedmiot na true. Teraz już powinno to zadziałać. O, jak widzicie, zniknęło. Natomiast usunęły się nam te przedmioty z ekwipunku. To jest spowodowane, łatwo można to poprawić, to jest po prostu spowodowane tym, że tutaj czy usunąć musiało być ustawione na true. Jak widzicie, jest. A więc my musimy to true tutaj nie będzie stałe już, tylko my będziemy także sprawdzać to za pomocą tej zmiennej, czy to broń. Bo jeżeli to jest broń, to my po użyciu tego przedmiotu nie chcemy usuwać tej broni. Czyli jeżeli jest ustawione na true, to my musimy zaprzeczyć temu, żeby było false i żeby nasz przedmiot nie został usunięty. Z ekwipunku oczywiście, a z dłoni będzie usuwany. Jeszcze raz dla pewności to uruchomię. Sprawdzę. Wezmę także tą miksturę. No cóż.
To była mikstura, niestety miała ikonkę patyka, jeszcze nie dodawałem tych nowych ikonek. A więc tak, postawimy sobie patyk. Jak widzicie, ma on przypisany do siebie skrypt, który pozwala go podnieść i to wywali nam błąd. Także tutaj z tego prefabu powinniśmy mieć ten skrypt usunięty i on jest usunięty, więc ja właściwie nie wiem, w jaki sposób ten patyk właściwie... Nie powinien on już być możliwy do podniesienia w momencie, kiedy go używamy, po najechaniu na niego, gdyż nie powinien on mieć przypisanego skryptu. No i tak. I nie ma przypisanego tego skryptu. Szczerze mówiąc, tutaj naprawdę nie wiem, czym jest to spowodowane w tym momencie. No cóż, będę musiał nad tym chwilę popracować. I jeżeli znajdę odpowiedź, dlaczego tak się dzieje, no to oczywiście udostępnię tutaj jakąś poprawkę i w następnym odcinku to poprawimy sobie. W każdym razie po używaniu, jak widzicie, już przedmioty nie znikają z naszego ekwipunku, natomiast w dłoni jak najbardziej się po prostu przedmiot znika. I w ten sposób oczywiście możemy je przenosić, to nie wpłynie w żaden sposób na to, czy my tych przedmiotów możemy używać, czy też nie. A więc w ten sposób będzie wyglądał skrypt na używanie przedmiotów. W kolejnym odcinku postaram się tutaj wprowadzić korekty do tego podnoszenia przedmiotów w ręce, ponieważ tak nie może być. No i dodamy sobie też skrypt, który pozwoli jakby używać naszych przedmiotów, znaczy jakby wchodzić w interakcję z innymi przedmiotami, zależnie od tego, co akurat trzymamy w ręce. Czyli jeżeli mamy siekierę, no to będziemy mogli na przykład ścinać drzewa, a jeżeli mamy kilof, no to będziemy mogli sobie kopać jakieś skały. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek już wkrótce.